Dobra. Bijesz tego dziada?
Nie, na razie drewno z wyspy zbieram.
Okej. To ja idę sobie powalczyć z rekinem. A co tu jest pod wodą za skrzynka tej?
No, specjalne są.
Dobra. Jakieś jedzenie tam mieć na tym? Mieć.
No, arbuzy i coś tam przyniosłem.
Ale dużo pyrów. Brawo, masz farmę pyrek.
No tak. Brawo, no.
Brawo.
Tu nie ma nic do brawo. Gdzie go mamy?
Uwaga tam. Jest.
O, ubiłeś te dziadostwo.
No właśnie ona chyba żyje jeszcze.
Nie, nie żyje, bo mogę ją oskurować.
No, a mi pokazuje, że lata.
Nie.
Rozkurzyły
Nie lata.
trzy ugotowane pyrki.
Chcesz pyrę? Jesteś na jed...
Nie, na razie nie. Znaczy, najedzony nie jestem, ale musiałem dzidę zrobić, bo mi się rozwaliło.
Jeszcze się smaży
No to tu są 4 pyry.
Jeszcze się smaży KFC.
Mango tu jest.
Jeszcze będzie KFC.
4 arbuzy.
Jeszcze będzie KFC.
A, jeszcze będzie KFC. Pióra.
Hej! Aha, dobra. Bo my jesteśmy przyczepieni, to spoko. A gdzie on jest tu?
No.
Ale jest taki moment w tej grze, gdzie możesz go trafić i...
No, to jest jak otworzy paszczę i nie dopłynie do ciebie.
Nie, chwilę przed.
No mówię, no...
Chwilę przed.
Ja mam normalnie u siebie tak, że zanim otworzy paszczę, to go uderzę, a u ciebie mi to nie działa.
Do ciebie leci. Rekin is coming.
Dobra. Gdzie on jest teraz?
Próbował cię ugryźć.
Leci do ciebie. Leci do ciebie. Do ciebie.
Powietrza ci braknie.
Storm mnie denerwuje.
A postać co widzę zmieniłeś.
Ten rekin. A ten rekin nie. Ciebie też ten dziadek denerwuje?
Daj, daj, nawrócę się.
Tego
Aj!
Ubił cię?
Łukasza, że ciebie.
Tak.
Uwaga.
No jak? Dopiero wskoczyłem do wody. Ale oszukują.
Cheaty jakieś masz.
Ja też mam jak.
No teraz mnie ugryzł. Ale ja nie mam...
Uwaga, leci do ciebie! Uwaga, leci!
Nie mam harpuna, że... O, jest mój.
O, jest. I ta ryba.
Nie mam harpuna. Masz, żeby zrobić harpun do zbierania tego?
To teraz jest.
Weź te mięso.
Weź do KFC.
Rzucam ci, czek.
To dla ciebie.
Dobra. Podejmiemy.
Góry.
Kto lubi KFC, ręka do góry. Alda ręka. Kto lubi ręka do góry. Alda mówi. Hej. I mówi.
Ty to byś był dobrym streamerem.
Ja?
Mm. Kto lubi McDonalda mówi, kto mówi, ten mówi.
Bo on już wyprzedza przyszłość, będzie, wiesz, te streamy, kurde, gdzie mogą gadać ze sobą.
Przecież my też możemy gadać ze sobą. Tylko wiesz, większość streamerów dużo ględzi jak gra, nie?
I robi bardziej takie gry na luzie.
Ja tak nie umiem, nie? Nie duś się, czego się dusisz? Metalu, tak?
Tak.
Nowoczesne dzieci siedzą w komputerach.
Rekin wrócił.
Już? Szybko, nie?
No.
Poda.
Bardzo szybko.
Też w Wielkiej Brytanii Donald napełnia ciężarówkę
Nie.
frytki, potem napędza ciężarówkę i sru.
Coś nam tu chyba się zżarło.
Nie wiem, czy drugie podejście robimy, czy płyniemy dalej.
No ja na razie trochę rudy mamy, nie?
Ta.
No to możemy płynąć dalej. Drzewa już nie ma co zabrać, nie?
Ta.
Czy co mówisz? Czy jeszcze raz go? Już? Dobra.
Nie.
Jest co robić, to możemy płynąć dalej. Jedzenie jest.
Jak długa jest ta gra?
Jaka długa jest ta gra?
Mhm.
Oj, długa.
Speedruny chyba 4 godziny trwają.
Speedruny 4 godziny trwają?
No tak mi się kojarzy coś. Tam do 2 chyba teraz, nie wiem, bo tam dodali nowy region.
Normalna gra.
Speedruna można tą grę zrobić w 4 godziny i ją skończyć?
Ta.
Nie wiem, jak ty?
Jak kto zrobił 15, no to mamy nowy rekord.
No, są takie świrusy.
Daj spokój. A ty już tu góry robisz, tak?
Znaczy, dokończę teraz to. Tu została chyba ostatnia kratka i możemy do góry iść.
No tu jedna kratka. I żagiel idzie do góry.
Tak, i on pójdzie do góry.
Ktoś jeszcze stąd pójdzie do góry?
Teoretycznie to tak różnie, bo na pewno musi tu zostać ta do wody, bo wodę musisz zapełniać.
No. Całe tak może zostać jak jest.
A normalne? Nie? Tak.
A normalne przechodzenie, synek, to tu trwa, trwa.
Pan Daniel nie przeszedł tego, a ma chyba z 50 godzin.
No.
Cześć, co pan Daniel powiedział?
Nie?
Że nie przeszedł tej gry, a ma z 50 godzin.
Jak jeszcze chwilę pogramy, to później pan Daniel może pokazać swoje dzieło i żony.
O!
Nieskończone.
Ale chyba na tym. Chyba na...
Nie no, ja odpalę, a ty się dołączysz do mnie.
To z tej gry można zrobić
No, tylko... A, czyli na normalnym świecie, nie na tym.
wyzwanie. Można zrobić wyzwanie, że przechodzimy tą grę jakby na raz.
Myślałem, że na...
50 godzin gramy jedną tylko grę. Ja jeszcze jak
O, w taką jedną grę to pan ma nawet 4000 godzin.
50 godzin, 50 H,
4000 godzin masz w gierkę?
Tak.
Chyba nie mam nigdzie tyle.
Jakbyś se policzył, ile w metka grałeś, to już byś mógł mieć odpowiedź.
no to bardzo.
No, w metka to grałem dużo.
No to robisz?
W ogóle to będziemy musieli zrobić tu jakoś w tych skrzynkach,
Do góry sobie zrobimy skrzynki.
która jest od czego, bo obecnie to wszystko jest wszędzie. Mikrz masz. A czyli on już nie będzie nam w ogóle te tratwy atakował obecnie?
I z tego co wiem, to ta.
Czyli jak będziesz chciał go zabić, to musisz wyskoczyć po niego
Sanu.
do wody.
Ta.
No, dobra. Jest robota.
No to jest do zrobienia w tej grze i jest do zrobienia. Tej gry
Ale zapomnieliśmy, że sieć jest przecież. A!
nie mało.
Ale to tylko sieć była.
Mogłeś zrobić.
Też ważna.
Ile trwają twoje live'y?
Moje live'y ile trwają? Zależy.
Tak to.
Bartek, powiedz tacie, że musi zrobić live 24-godzinny.
Daj spokój.
Chociaż prawda jest taka, że jakbyś streamował 24 godziny, to na pewno byś znalazł jakiegoś widza. Beczka. Chyba przed nami następna wyspa.
Ile trwał twój najkrótszy live?
20 minut.
A akurat gdybyś tak nagrywał.
Jakbyś miał w koło takie siatki, nie? To trochę jesteś w stanie tego nazbierać, nie?
A jaki był twój najdłuższy?
Wczoraj chyba był najdłuższy.
A do tych czasu?
Do tego czasu to nie wiem, jaki był mój najdłuższy live. Jest wyspa, tylko trzeba trochę żagiel nie w tą stronę skierować. Nie wiem, czy nam się uda dopłynąć do niej. Ale wyspa jest. Pana Daniela wywiało.
Tak?
Pokazuję tu, że aplikację żabki.
Tak.
Mówię tylko, że cię wywiało, bo widzę, że nie biegasz, no to...
Gdzieś tu były te arbuzy. Tu. O Jezu.
Takie arbuziane.
Coś tu jeszcze jest do zjedzenia? Nic. Dobra.
Dobra, jestem.
Spoko, spoko.
A płyniemy na wyspę wprost.
A. Daniel, tu jest jedzenie.
No.
Tu. Tu tylko będzie jedzenie. Ty kurwa dziadostwo to. Zrobił mi schody przed pyskiem, ty. Z góry mam rzucać? No płyniemy na wyspę wprost. Może nie tak wprost. Ale trochę teraz skieruję, żebyśmy płynęli na tę wyspę.